Cześć, tu Hauer. Witam Was w kolejnym odcinku Hauer of Power, czyli miejscu, w którym bierzemy pod lupę wszystko, co sprawia, że Wasza sprzedaż działa szybciej, lżej i bardziej przewidywalnie. Zawsze powtarzam, że sprzedaż to nie maraton z kijem w plecy klienta, tylko dobrze poprowadzony marsz z mapą w ręku. I właśnie dziś zajmiemy się największą dziurą w tej mapie – czasem, który przecieka między pierwszym hej, pogadamy, a podpisaniem umowy. Jeśli kiedykolwiek narzekałeś, że leady grzeją ci ławę, a po trzecim przypomnieniu słyszysz przepraszam, ale to jeszcze musi chwilkę poczekać, bo musimy skonsultować to wewnętrznie, to ten odcinek jest dosłownie dla Ciebie. Po pierwsze, pokażę 5 najczęstszych błędów, które niechcący wydłużają Ci cykl sprzedaży. Po drugie, dostaniesz konkretne zero bullshit tipy na to, co zrobić, żeby klient sam chciał przyspieszyć decyzję bez sztucznej presji i dzwonienia co 2 dni. Po trzecie, podzielę się narzędziami i automatyzacjami, które można wdrożyć od ręki, żeby odzyskać nawet kilka dni lub kilka tygodni w pipeline. No dobrze, czyli lecimy skracać Twój cykl sprzedaży. Zapraszam do wysłuchania części merytorycznej. Zacznijmy od tego, co najczęściej stoi na drodze do szybkiej transakcji. To punkty, które z mojego doświadczenia są prawdziwymi pożeraczami czasu w procesie sprzedaży. Po pierwsze, brak decyzyjności po stronie klienta. Ile razy zdarzyło się Wam, zdarzyło się mi rozmawiać z kimś, kto mówi, muszę to jeszcze skonsultować, albo dam znać, jak tylko przedyskutuję temat ze swoim zespołem, bo oczywiście wszystkim zależy, żeby popchać temat do przodu. Tyle, że urlopy, tyle, że nie wiem, co mam przesłać dalej do zarządu i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często handlowiec rozmawia z osobą, która nie ma pełnej mocy decyzyjnej, co naturalnie wydłuża proces. Co więcej, czasami sam klient nie wie, jaki dokładnie proces zakupowy obowiązuje u niego w firmie. A to powoduje chaos i opóźnienia. I pierwszy tip, jaki mogę tu sprzedać, to już na pierwszym spotkaniu, na pierwszym callu zadajecie proste pytanie, ale kluczowe pytanie. Kto poza tobą powinien być zaangażowany w decyzję? Czyli kto poza tobą powinien być zaangażowany w decyzję? To od razu daje wam obraz sytuacji i pozwala przygotować się na dalsze kroki. Kolejny punkt. Niezrozumienie wartości oferty. To taki klasyk. Jeśli klient nie widzi konkretnej korzyści, jeśli nie rozumie ROI, nie wie, ile na tym zyska, to naturalnie będzie odwlekał decyzję. I tutaj wasze piękne slajdy, PDF-y, prezentacje, interaktywne pokazy na niewiele się zdadzą, bo nie jest to wartością. Wartością jest odpowiedź na pytanie, które klient ma z tyłu głowy. Co ja z tego mam?
Jak to rozwiąże mój problem albo pomoże mi zarobić, tudzież zaoszczędzić. I przykład. Zamiast mówić mamy moduł do automatyzacji, co jest suchym faktem, spróbujcie to przełożyć na język korzyści, czyli klienci z tym modułem skracają czas onboardingu nowych pracowników o 30%. I jest to suta różnica. Od razu wiadomo, po co to komu. Kolejny punkt. Zbyt dużo przekazywania między osobami. To frustrujące, prawda? Kiedy klient odsyła twoją ofertę dalej, a ty nagle tracisz kontakt z kolejną osobą, bo jest za magiczną kotarą w firmie, za magicznymi drzwiami. Tracisz kontrolę nad narracją i nie wiesz, jak twoja oferta jest przedstawiana. I musisz zaczynać budować tak naprawdę relacje niemal od nowa z kolejnym decydentem w firmie. I co możemy tu zrobić? Możemy przygotować ofertę do osoby decyzyjnej po tym, jak już dowiemy się, kim ona jest. Możemy dać narzędzia osobie, z którą rozmawiamy, by jak najlepiej przedstawiła naszą ofertę. Czyli przygotowanie materiału typu pitch deck dla szefa. Coś gotowego do przesłania, co jasno i zwięźle przedstawi Waszą wartość osobie decyzyjnej. Czyli ułatwiamy poszczególnym osobom w firmie pracę z Waszą ofertą. Długie wewnętrzne procedury. To nie zawsze Wasz błąd. Czasem klient po prostu musi przejść przez wewnętrzne zatwierdzenia, biurokrację, działy prawne. Nieraz często słyszymy, że u nas te procesy decyzyjne są długie, wysłaliśmy ofertę i po prostu pozostaje tylko czekać. Nie zawsze mamy na to wpływ, ale możemy to przeprowadzić sprawniej. Nie zawsze mamy na to wpływ, ale możemy próbować przeprowadzić ten proces nieco sprawniej, czyli możemy zapytać, jak zazwyczaj przebiega u Was proces zakupowy w przypadku takich rozwiązań. Pomóżcie rozrysować ten proces albo zrozumieć, jak wygląda ten etap. Być może wtedy znajdziecie wytrych, w którym będziecie w stanie się poruszać, by przyspieszyć pewien etap ofertowania. Możecie nawet zaoferować pomoc w przygotowaniu dokumentacji czy spotkaniu z odpowiednimi działami w firmie. Jak widzicie, wiele czynników wydłużających sprzedaż leży w braku jasności po stronie klienta lub w słabej kontroli nad procesem. Naszym zadaniem jest więc świadome popchanie go w ręce osób, które są decyzyjne, czyli zarządzanie tymi obszarami, które są kluczowe dla naszej sprzedaży i eliminacja wąskich gardeł poprzez współpracę z osobą kontaktową na pierwszym planie ze strony firmy klienta. Bo siedzenie i czekanie zwykle kończy się brakiem kontaktu albo mailem dziękujemy, wybraliśmy inną firmę. Ok, to skoro wiemy, co spowalnia procesy, teraz pytanie, co je przyspiesza. I tutaj nie chodzi o triki czy tanie techniki, tylko o uporządkowanie procesu i danie klientowi pewności.
Kwalifikacja na starcie. Zacznijmy od selekcji, bo nie każdy lead to dobry lead, a rozmowa z kimś, kto nie ma budżetu, nie wie, czego chce i nie może nic zdecydować, to pewna ścieżka do wydłużenia cyklu. Stosujmy podstawowe kryteria. Czy klient ma realną potrzebę, czy zna swój budżet, czy ma wpływ na decyzję. Jasna agenda i follow-upy z planem. Po każdej rozmowie klient powinien wiedzieć, co następuje dalej, kiedy i kto jest za to odpowiedzialny. Czyli zamiast kończyć call, ok, panie Mirosławie, to jesteśmy w kontakcie, lepiej wyślę podsumowanie do końca dnia. W środę za tydzień mamy 15 minut na omówienie oferty. Ok? Proste, konkretne i klient czuje prowadzenie. Łatwiej mu jest trzymać tempo. No dobrze, a co z edukacją przed ofertą? I tu wiele firm się spieszy. Pierwsze spotkanie i bach, już oferta. Tymczasem, jeśli klient nie ma jeszcze ugruntowanej potrzeby, to ta oferta nic mu nie da. On najpierw musi poczuć, zrozumieć, że coś go boli i że ty masz na to lekarstwo. Możesz zrobić mu mini prezentację, wysłać mu 5-minutowy filmik albo pokazać krótkiego case'a z pytaniem, czy u was wygląda to podobnie. Kolejno, więcej niż jedna relacja. Im więcej osób po twojej stronie kontaktuje się z różnymi osobami po stronie klienta, tym większa szansa, że nie utkniesz, jak jedna z nich zniknie. To też pokazuje profesjonalizm, że nie wszystko opiera się na jednym człowieku i że poważnie traktujesz ten projekt. Predefiniowane pakiety. Często zamiast zrobimy ofertę szytą na miarę, lepiej dać klientowi wybór. Mamy trzy warianty: podstawowy, rozszerzony i premium. Zobaczmy, który najlepiej pasuje. To skraca decyzję, daje poczucie kontroli i eliminuje niekończące się negocjacje. Podsumowując, aktywne skracanie cyklu sprzedaży polega na proaktywnym zarządzaniu procesem, na prowadzeniu, na pokazaniu klientowi, z czym do niego przychodzicie w sposób namacalny, pomocy w dotarciu do osób decyzyjnych osobie, z którą się kontaktujecie, oraz dostarczenie materiałów, z którymi łatwiej będzie jej waszą ofertę przedstawić. Czyli budujemy już na tym pierwszym poziomie szerokie relacje, co przekłada się na szybsze i bardziej świadome decyzje. Podsumowanie. Jeśli chcesz, żeby sprzedaż przestała się ciągnąć tygodniami, musisz lepiej zarządzać procesem. Musisz prowadzić, a nie tylko reagować na klienta. Największe dźwignie tego systemu to kwalifikuj leada od razu. Nie każdy kontakt to szansa. Im szybciej wiesz, kto ma budżet, decyzyjność i potrzebę, tym mniej marnujesz czasu. Ustalaj jasne kolejne kroki, czyli to, co powiedzieliśmy sobie. Po każdym spotkaniu klient ma wiedzieć, co się dzieje dalej, kiedy, kto i dlaczego. Zero zawieszeń.
Edukuj wcześniej, nie po fakcie. Klient, który nie rozumie wartości, nie kupuje. Dlatego przygotuj go, zanim padnie oferta. Docieraj do decydentów wcześniej. Im szybciej złapiesz kontakt z osobami, które mogą podjąć decyzję, tym mniej rundek dookoła firmy. Miej gotowe pakiety lub wersje oferty. Skracasz w ten sposób czas reakcji, eliminujesz chaos i pokazujesz profesjonalizm. To wszystko nie wymaga siłowego puszowania klienta, tylko lepszej struktury i świadomego prowadzenia rozmów. Automatyzacje, które mogą pomóc w skróceniu cyklu sprzedaży. I od razu wyjaśnienie. Automatyzacja to nie jest magiczny lejek ani przycisk sprzedaj za mnie. To narzędzie, które jeśli dobrze ustawisz, działa w tle, a ty możesz skupić się na rozmowie, nie na przypominaniu o sobie. Follow-upy, czyli z kontekstem, a nie z desperacji. Ludzie nie odpowiadają nie dlatego, że cię nie lubią, tylko dlatego, że mają 217 maili dziennie i właśnie padł im Slack. Zamiast pisać po raz trzeci: hej, tylko przypominam się z ofertą, przygotuj krótką sekwencję przypomnień, która wnosi coś nowego. Na przykład przypomnij o problemie, o którym gadaliście, dodaj insight, dodaj wartość. To już jest zdecydowana różnica. To nie jest poganianie, tylko prowadzenie. Przypomnienie o decyzji, czyli trzymanie rytmu. Musisz być trochę jak bębniarz w kapeli, który trzyma wszystkich w ryzach. Bo proces sprzedaży, który rozlewa się, to najczęściej taki proces, w którym nikt nie trzyma rytmu. Dlatego tydzień po wysłaniu oferty krótka, konkretna wiadomość w stylu: hej, jestem ciekaw, czy coś was zatrzymało przy decyzji, jest to proste i neutralne. Nie poganiasz, ale pokazujesz, że to nie wisi w próżni. I znowu, to trochę tak jak w zespole. Ktoś musi wybijać rytm, żeby inni wiedzieli, w jakim rytmie grają. Treści dokładnie pod zainteresowanie. I tutaj dosyć istotna sprawa, bo mam wrażenie, że przynajmniej każdy z nas był raz w sytuacji, w której pytany o jakąś jedną rzecz, jeden detal, dostał cały katalog PDF-ów z ofertą, na przykład okien z 2021 roku. Nie róbmy tego swoim klientom. Jeśli ktoś dopytywał o konkretny element, wyślijmy mu odpowiedź na dokładnie ten konkretny element. Czyli jedno case study, jeden fragment demo. To robi wrażenie i pokazuje, że słuchacie, a nie sprzedajecie na siłę całego ekosystemu. Na pałę.
A teraz czas na dogrywkę. Co nie działa, a ciągle ludzie próbują robić. Czyli mały segment z cyklu, co wydaje się sprytne, ale w praktyce odstrasza klientów. Albo jeszcze gorzej, robi z ciebie kogoś, komu po prostu nie chce się prowadzić procesu. I tak pierwszą istotną sprawą, która nie działa, to sztuczne deadline'y. Na przykład oferta ważna do końca tygodnia, która brzmi jak groźba z ulotki o garnkach. Jeśli naprawdę masz ograniczoną dostępność, rabat czasowy, koniec budżetu, komunikuj to, ale uczciwie. Jeśli deadline jest tylko po to, żeby wywrzeć presję, myślę, że idzie to wyczuć i klient to czuje. I zamiast motywacji zaczyna się zastanawiać. Skoro dziś jest 15%, to może za tydzień będzie 20%. Trochę tak jak w markecie z ciuchami. Różne dni tygodnia, różne promocje. Zaufanie raz naruszone trudno odbudować, a w B2B bez zaufania nie ma niestety nic. Automatyczne follow-upy, czyli follow-upy jak z karabinu maszynowego. Hej, hej, odzywam się ponownie, przypominam się, to ja już trzeci raz, a tutaj jestem u ciebie w lodówce. Brzmi znajomo? No właśnie, to nie jest follow-up, to spam w garniturze. Klient, który dostaje taką wiadomość co 2 dni, myśli jedno: okej, jak już kupię, to będzie mnie atakował tak cały czas. Dzięki, ale nie. Lepiej rzucić rzadziej, ale coś konkretnego i pomocnego, nawet jedno zdanie, które odwołuje się do rozmowy, kontekstu lub potrzeby. Brak przewodzenia w procesie, czyli przerzucanie odpowiedzialności na klienta. Jeżeli pod koniec rozmowy sprzedawca mówi, no to jest decyzja po waszej stronie, panie Kazimierzu, dajcie znać jak coś. I to brzmi grzecznie, ale w praktyce zrzucasz cały ciężar prowadzenia na klienta. Zamiast tego weź proces w swoje ręce. Jeśli chcecie wystartować w lipcu, to onboarding możemy zacząć 18. Zarezerwować ten termin, żeby nie przepadł. Jest to proste, konkretne i nie ma w tym ciśnienia. I to jest właśnie prowadzenie. Podsumowując, jeśli coś pachnie sprzedażą na kilometr, to dziś to po prostu nie działa. Lepiej być konkretnym, pomocnym i aktywnie prowadzącym, niż grać w tanie triki, które psują atmosferę. To tyle na dziś. Jak widzisz, skracanie cyklu sprzedaży nie polega na ciśnięciu klienta, tylko na upraszczaniu procesu. Bo im mniej chaosu, niepewności i zgadywania po drodze, tym szybciej klient podejmie decyzję, a ty nie tracisz tygodni na śledzenie duchów w CRM-ie. Zadanie dla ciebie po tym odcinku?
Wybierz jeden krok w swoim procesie sprzedaży, który możesz uprościć albo zautomatyzować w bardziej ludzki sposób. Może to być lepszy follow-up, może predefiniowana oferta, a może po prostu decyzja, żeby nie pisać już tylko hej, tylko się przypominam. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zacznij mierzyć średni cykl sprzedaży w swoim systemie zarządzania, bo to, czego nie mierzysz, tego nie poprawisz. Dzięki za dziś. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, daj znać i zostaw komentarz. I widzimy się w kolejnym odcinku Hauer of Power.